A Szanowni Państwo, został nam jeszcze ostatni temat, o temat obszarów ochrony, czyli tak naprawdę umożliwienie logowania się danym użytkownikom oraz przypisywanie konkretnym użytkownikom bądź grupom, a co tym idzie użytkownikom przypisanym do grupy konkretnych możliwości w systemie iFix. Obszar ochrony w iFixie jest wielopoziomowy, to oznacza, że jak już można się domyślić, jest wiele poziomów, znaczy jest to dokładnie trzy poziomy. Do każdego poziomu można przypisać dane jakby cechy, dane możliwości, dane możliwości, co może dany użytkownik wykonywać. Czyli pierwszy obszar ochrony. Mamy po pierwsze obszar ochrony, to jest jakby duży worek. To już będzie obszar ochrony jeden, to będzie obszar ochrony dwa. Załóżmy, że w obszarze ochrony mamy, później mamy w obszarach ochrony mamy grupy. Grupa jeden, grupa dwa, załóżmy, że będzie grupa trzy. Tak? Grupy to są grupy użytkowników. To oznacza, że w danej grupie przypisujemy konkretne możliwości, na przykład możliwość modyfikowania baz danych, albo na przykład tylko podgląd workspace, podgląd w trybie wykonywania, albo na przykład dodatkowo jeszcze wychodzenie z trybu wykonywania. Tak? Czyli w grupie definiujemy konkretne możliwości dla użytkowników, czyli wszyscy użytkownicy, którzy są w danej grupie użytkowników, mogą, jakby liczą wszystkie cechy, które są zapisane w danej grupie. Dodatkowo w grupach mamy użytkowników. No, tutaj jedynka. Czyli jedynka to są użytkownicy. I nie dość, że użytkownicy dziedziczą tutaj przyzwolenia i możliwości grupy, dodatkowo danemu użytkownikowi możemy dodać jeszcze dodatkowe uprawnienia, czyli dziedziczy grupę plus dodatkowe uprawnienia możemy dodać.
Czy dlatego mamy, to jest wielopoziomowe, dlatego że składa się z trzech poziomów. Czyli najpierw są obszary ochrony, w obszarach ochrony mamy grupy, a w grupie użytkowników mamy konkretnych użytkowników. Czyli to mądre dobranie, co komu wolno, powoduje, że nikt niepowołany nie dostanie się na przykład do bazy danych, czy na przykład nie zmieni niczego w rysunku czy w animacji. Tak? Czyli mądre dobranie użytkowników powoduje, że system staje się bezpieczniejszy. Ważne jest to, że w momencie, kiedy włączymy obszar ochrony, żebyście nie zapomnieli Państwo go wyłączyć, ponieważ jeżeli zapomnicie swojego użytkownika, swojego hasła czy swojego loginu, będziecie musieli pamiętać, żeby się przelogować na admina. Więc pamiętajcie Państwo, że jak już skończymy pracę z obszarami ochrony, to go, go wyłączamy, tak? Włączymy go dopiero na sam koniec, kiedy już będziemy mieli wszystko tutaj zadeklarowane, będziemy mieli rysunki zrobione, będziemy wszystko mieli tutaj zadeklarowane, aby tutaj nam się jakby to nie mieszało. Jeszcze jedno słowo wyjaśnienia. Obszar ochrony, tak, i ochrona w systemie iFix ma dwóch, dwóch użytkowników domyślnych. Jest to admin oraz gość. Admin jest przyporządkowany do obszaru ochrony B, tak, od razu Państwu powiem, co oznacza, że ma praktycznie nieograniczoną władzę nad, nad iFixem i ich hasła są takie same jak loginy, czyli admin, admin, gość, gość i o dziwo po pierwsze dużymi literami drukowanymi, a po drugie używamy polskich znaków.